Wszystkich. Jest godzina chyba z dziewiętnasta trzydzieści. Mamy pierwszy dołek na tym polu. Myślałem, że dzisiaj właściciela spotkam, bo mam dla niego suwenirka w postaci flaszeczki. Tu jest mój fant pierwszy. No, pieniężny znaczy to jest fancik. Tak starał się do słońca pokazywać. To są fenisie chyba jakieś. Tak, a nawet dwa. Nawet w ładnym stanie. Póki jeszcze mokre są, to widać coś. tysiąc osiemset siedemdziesiąt pięć. Z tyłu już takie sobie. Ostatnio wyskoczył ten pocisk z powstania styczniowego. Super sprawa. Dobrze, jest moneta, pierwszy dołek w sumie. Zajebiście. Mało czasu. Chwilę po tej monecie. Takie coś. O, już zwiało. Takie małe coś jest. Ale co to może być? Takie małe. W ogóle nie wiem. To jest aluminiowe. Wygląda jak maska dla mrówki na karnawał. Dobra. Cisnę dalej. Pozdrawiam Daniela Kraczewskiego. Kolego, jestem na tym polu. Ale gospodarza nie spotkałem. Ale przy następnym wypadzie może go spotkam. Do następnego dołka. Dołek. I mamy Polmosa. Dawno nie było Polmosa. No, pan mówił, że tutaj ktoś chodził. Może ktoś zgubił. <laughs> Do następnego. Kolejny dołeczek. Mamy pocisk. W eleganckim stanie. Widać, że z lufy wyskoczył. Albo i nie wyskoczył. Ale na pewno nikogo nie, cel, nie, nie trafił. Do następnego. Kolejny sygnał. I maciupeńkie coś. Tak to wygląda. Ale za chwilę lekko czyszczę. Tu ma na końcu jakby zapinkę albo coś. Albo zawleczkę małą. Spójrzcie. Takie coś za chwilę zobaczymy. Tak to wygląda. Jest, jest ciekawe, bo to do czegoś służyło. To mi się podoba właśnie.
Co to by było? Mamy kolejny dołek, a w dołeczku mamy, znaczy już na wierzchu mamy to. Ja obstawiam, że to jest aluminiowy kieliszek polowy jakiś, albo naparstek od jakiegoś giganta. Nie, to tak wygląda, jakby to tu jest zakończone ładnie. Denko też ma. Może być, że to jest zestaw do menażki i manierki polowy na lekarstwa albo na alkohol. Chciałem pozdrowić Bielasa i fajnie, że w końcu można było go zobaczyć na wykopach. Super, długo czekałem. Także dziękuję, Bielas. Czekamy na następne filmy. Dużo, dużo nas tu jest. Pozdrowić chciałem cały gang Złotych Małp, którzy już są na naszej stronie, na fanpage'u tam. Się zainstalowali, super. Dzisiaj wrzucę zdjęcie jakieś tam do identyfikacji przedmiocików, na pewno ktoś się odezwie. No i chciałbym wielkopolskie wykopki jeszcze pozdrowić. Podkarpackie wykopki Euroteka. Także jest już nas tyle, że nie spamiętam. Aż Biku fajny film wczoraj dodał. Mądre słowa tam powiedział. Jak ktoś nie oglądał, to polecam. Dobrze tam wytłumaczył, co jest pięć z niewybuchami i z tymi innymi rzeczami. Ja też zgłaszam. Jak wykopię, na szczęście nie mam tego często, tych sytuacji, żeby, żeby zgłaszać. Ale też dzwonię po policję, później policja po saperów i tak dalej. Różnie bywa. Ktoś może kiedyś mieć pecha i uderzyć w taki niewybuch. Zwierzaka pozdrawiam jeszcze. Dużo chłopaków tam jest. Nie spamiętam. Ale wszystkich, którzy mnie oglądają, dzięki bardzo. Znowu dołeczek jest. Pełno takich małych drobiazgów tu wyskakuje. To wygląda jak łuska chyba. Albo nit jakiś od czegoś, ale ma tu dziurkę z tyłu. Jakby mały pocisk, może nie wiem. Może być od jakiejś broni czarnoprochowej. Od zapłonu kapiszon jakiś. Nie wiem, zobaczymy jeszcze w domu.